A jakimi radami mogłaby Pani się podzielić z opiekunami gazetek szkolnych po swoich doświadczeniach i po doświadczeniach tych nauczycieli, którzy prowadzą najlepsze redakcje w kraju?
Przede wszystkim trzeba młodzież lubić, trzeba jej zaufać, trzeba umieć słuchać młodzież, pozwolić jej się czasem wygadać i wypłakać, ale równocześnie stawiać konkretne wymagania. Młodzież uwielbia dyscyplinę, ona się do tego nie przyznaje, ona łamie, próbuje łamać wszelkie zasady, ale ona w rzeczywistości kocha dyscyplinę. Więc jeżeli będziemy kochać tę młodzież i postawimy jej konkretne zadania i warunki, to współpraca będzie fantastyczna. To jest taka pierwsza zasada, ogromnie ważna. Właściwie każdy pedagog powinien taką cechę w sobie mieć, bo to jest duża zależność niestety od charakteru pedagoga. A poza tym należy stworzyć redakcję, te wszystkie elementy, oczywiście i naczelnego, i poszczególne funkcje, ale równocześnie w jakiś sposób dawać szansę, żeby z tych poszczególnych funkcji uczniowie się wywiązywali. I w momencie, kiedy zawalą, oczywiście, że to jest dziecko, to jest młody człowiek, który nie ma jeszcze może w takich określonych cech, które pozwalają mu na realizowanie pewnych rzeczy do końca. Trzeba pozwolić im błędy popełniać, ale uczyć ich naprawiać błędy. Więc to jest ogromna praca przede wszystkim wychowawcza, bo to, o czym mówimy, gatunki dziennikarskie, czy jakieś inne zadania, robienie zdjęć, czy przygotowywanie filmów, tego wszystkiego można każdego nauczyć bardzo łatwo, natomiast wychować sobie młodzież jest bardzo trudno. Ale jeżeli opiekun chce tego, to na pewno potrafi stworzyć znakomitą redakcję.